I tak zobaczcie, kominy. Zawsze miałem słabość do kominów, mimo że mam lęk wysokości. Za mną co? Mój mini camper. I zatrzymałem się, żeby się troszeczkę przesuszyć. Jak widzicie, buty, kurtka, bo wczoraj dorwała mnie straszna ulewa. A już za chwilę wjeżdża śniadanko. Po śniadanku fusiasta i jedziemy dalej, a dzisiaj będzie na grubo. No i jestem przy Starówce w Ząbkowicach Dolnośląskich, a dzisiaj na bogato, gdyż śpię tu. Za jedyne 100 zeta na bookingu nocleg, dwie dyszki śniadanie, jak szaleć to szaleć. A teraz zmierzam do Krzywej Wieży. No jest. Sama ona, jedna z głównych atrakcji Ząbkowic. I tak w tle za mną widzicie Krzywą Wieżę. Niestety nie udało mi się wejść do środka, gdyż wyobraźcie sobie, że zwiedzanie tylko z przewodnikiem. Powiedziałem, że jednak podziękuję, obejrzę sobie ją dookoła, a wam opowiem legendę, jak to się stało, że wieża się przekrzywiła. Mianowicie w dawnych czasach pewien z monarchów, który tutaj rządzących na tym terenie, miał córkę. Córka no niestety nie była za urodziwa, no i ciężko było jej wyjść za mąż. Przez to, że ciężko było jej wyjść za mąż, dużo jadła. Przez to, że dużo jadła, no wiadomo, przytyła. I przychodziła ciągle do ojca i mówiła: tato, tato, załatw mi męża. Książę w końcu się wkurzył i zamknął ją właśnie w tej wieży. No, księżniczka zamknięta w tej wieży ciągle wierzyła, że znajdzie tego swojego ukochanego i że przyjedzie on na koniu od wschodu słońca. I codziennie rano, gdy wschodziło słońce, księżniczka stawała w oknie i patrzyła na wschód, a że już trochę ważyła, pod wpływem czasu wieża wykrzywiła się w wschodnią stronę. Obok Krzywej Wieży mamy kościół Świętej Anny pochodzący z XIV wieku, który został odbudowany, a teraz jest jeszcze dodatkowo restaurowany. Laboratorium Frankensteina.
Zobaczymy, może tutaj uda mi się wejść. Dzień dobry. Co tu można zwiedzić?
Laboratorium doktora Frankensteina. Mamy też muzeum regionalne, jest dwupiętrowe. Ma wystawę od czasów prehistorii aż do czasów PRL-u, 15 wystaw generalnie. To wszystko mieści się tutaj w budynku.
Okej. No i tak. Wystawa PZPR-u chyba. O, pamiętam. W podstawówce. Takie były. No, te czasy też, pamiętam, nie były za miłe. No i tak, do części, gdzie jest poświęcona Frankensteinowi, mnie nie wpuszczono, bo oczywiście wycieczka z przewodnikiem. Natomiast powiem Wam, o co chodzi z tym Frankensteinem. Mianowicie, jak głosi kolejna legenda, kiedyś było dwóch takich grabarzy, którzy narzekali na brak roboty. No i żeby sobie tej roboty troszeczkę zrobić więcej, wyprodukowali truciznę, którą rozsypywali ludziom w domach. Przez to wybuchła pseudopandemia. No, a grabarze mieli więcej roboty. Niestety nie udało im się ujść z tym na sucho, bo ich złapano, a później torturki i wiecie, jak to było kiedyś dawniej, w dawnych czasach. Halo? Coś ta komórka. Halo? Halo? Tak, tak, nie, jeszcze jestem na wakacjach. Kiedy przyjeżdżam? Nie, w ogóle nie przyjeżdżam. Wyjechałem i nie wracam. I tak jestem pod murami zamku, a właściwie no resztką tego, co zostało, w Ząbkowicach Śląskich. Powiem wam tak, kocham Ząbkowice Śląskie, gdyż wszędzie jest blisko. A co do samego zamku, to...
I tak właśnie z boku minąłem kebab, ale nie schabowy. Jedna pani mi poleciła, gdzie jest najlepszy schabowy w mieście, więc tam właśnie zmierzam. Kebab to tu. 17:22, czyli zostaje kebab. Tak sobie siedzę na rynku w Ząbkowicach Śląskich. Auta co chwilę tu przyjeżdżają, więc nie wiem, na ile będziecie mnie słyszeć. Dzień dobiega do końca, więc czas na Pilznera w mrożonym kuflu. A co tam? Jak szaleć, to szaleć, na bogato. Dzisiaj to już chyba wszystko. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pamiętajcie o lajkach, pamiętajcie o moim Instagramie Napoleon Kick Sometimes. Do zobaczenia. Cześć.